Witam. <clears throat> Dziś sam w takiej pięknej tutaj okolicy, zasypane śniegiem. Tak to wygląda. Minus, minus siedem stopni. Dzisiaj rozgrzewka przed jutrzejszym atakiem na szczyt.
Nagrywam, więc nie klnij. Pójdzie weter. <laughs> Pokaż. Pokaż.
Górka.
Mogę jechać?
Piękne widoki. Śnieg po kolana. Tak wygląda nasza droga. Jest co się przebijać przez zaspy śnieżne. Śnieg po kolana, ale idziemy. Koka ze mną towarzyszy. A tak wygląda zajebista, przepiękna okolica. A tam żeśmy zostawili Barbarę na dole. Takie piękne widoki w lesie. Coś pięknego. A tu cały czas pada. Dookoła tylko las. Patrzcie ten widok z tyłu, jaki piękny. Zajebiście. Słuchajcie, minęło czterdzieści minut. Jak obcuję z zimnem w tych pięknych warunkach przyrody. Temperatura minus dziesięć. I powiem wam, że jest ciepło. Generalnie nie odczuwa się tej temperatury. Więc myślę, że atak na jutro powinien się udać. Dzisiaj jakaś godzina dziesięć, godzina dwadzieścia planuję. Yy, przy tej temperaturze minus dziesięć. Yy, właśnie wracam do bazy. Jutro jak gdyby czas operacyjny wejścia na szczyt to jest dwie godziny. Z tego co pokazują prognozy, no to jest minus dwadzieścia stopni. Więc wydaje się, że im zimniej, tym cieplej. Zobaczymy. Minus dziesięć nie robi wrażenia. Tak jak widzicie, wszystko git. Także pozdrawiam chłopaków. Generalnie po śniegu chodzenie jest co robić. Nie jest łatwo, jak się wydawało. Także jak jest śnieg po kolana, no to dwa razy praktycznie się człowiek męczy. Oddech się podnosi, ale zobaczymy. Na razie jest konkret. Także pozdrawiam. Tam i z przodu idzie Koka. Także idziemy w dwójkę. Do zobaczenia. Przecieramy szlak. Piękna okolica.
I tak wygląda zakończenie. Nie widać tego w śniegu. Tutaj w budce sobie usiadłem w śniegu. Godzina dziesięć ekspozycji na zimno. Minus dziesięć stopni. No generalnie jest, jest ciepło, nie jest najgorzej, ale no nie jest za dobrze. Jak wieje wiatr, no to czuć, jakby skóra miała odpaść. Ale generalnie jest, jest ok. Także tak to wygląda. W takim tutaj klimacie kończymy na dzisiaj. Jutro atak na szczyt. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.